Cześć! Zapraszam Was na kolejny haul lumpeksowy. Jeżeli jesteście ciekawi, co udało mi się upolować w tym tygodniu, to zapraszam do oglądania. Mam Wam jeszcze do pokazania jedną rzecz, którą kupiłam nową, ale wydaje mi się, że w okazyjnej cenie. Jestem ciekawa, jak Wam się spodoba. Ale przejdźmy już do właściwego tematu filmu. Już na samym początku filmu, jak zwykle, przypominam o lajkowaniu, komentowaniu i subskrybowaniu. Wtedy dzięki Wam mój film dociera dalej, mnie to motywuje do częstszego działania. Wy możecie oglądać mnie wtedy częściej i myślę, że obie strony są zadowolone. W poniedziałek nie byłam nigdzie, za to we wtorek kupiłam dwie rzeczy, za które z wyceny zapłaciłam niemało, bo aż 70 zł. Ale obie rzeczy są skórzane i wydaje mi się, że gdyby nie była to wycena, a waga, zapłaciłabym podobnie. I pierwsza rzecz to skórzane spodnie. Kompletnie nie znam tej firmy, nazywa się One Off. I spodnie są w idealnym stanie. Wzięłam je dlatego, że strasznie często chodzę w tych spodniach od Ann Demeulemeester i po prostu boję się, że je zniszczę, więc wzięłam sobie taki zamiennik. Są fajne, bo mają kieszenie z tyłu, z przodu. Taki klasyczny krój, jak w większości spodni, nie jest w nich nic niezwykłego. Z tyłu mają takie fajne przeszycia i jedyne, co uważam, jest takim jakby dodatkiem, który przedłuży ich żywotność, to że w kroku po całej długości jest wszyty taki pasek z materiału dosyć elastycznego i po prostu ta skóra nie będzie się wtedy przecierać. Szczerze mówiąc, jeszcze ich nie przymierzałam, a więc zaraz to zrobię i mam nadzieję, że w nie wejdę i będą fajnie leżały. Podszewka jest w nich taka tylko do kolana, a reszta jest bez podszewki. Szczerze mówiąc, chyba w większości spodni skórzanych tak to wygląda, więc już zakładam je na siebie i pokażę Wam je też w ujęciach z bliska, jak zwykle. Zapomniałam jeszcze dodać, że same spodnie kosztowały 45 zł.
Kolejna rzecz z tego lumpa jest to rzecz, której brakowało mi w szafie, ponieważ chciałam zrobić taki total leather look, czyli cały outfit ze skórzanych rzeczy, więc szukałam jakiejś koszulki, topu, bluzki ze skóry, która byłaby wygodna i jednocześnie ładna, i udało mi się kupić coś takiego. Po wewnętrznej stronie to jest zwykła skóra licowa, a z zewnątrz wygląda to jak taki zamsz lub nubuk, ale strasznie podoba mi się ten rodzaj metki, ale szczerze mówiąc jeszcze tego nie przymierzałam i zastanawiam się, czy to będzie przeszkadzać i czy po prostu tego nie będę musiała wyciąć. To jest kawałek naturalnego jakiegoś futerka, wydaje mi się, że jest to króliczek, ale nie jestem pewna. Wydaje mi się, że może być to trochę wkurzające i zaraz to przymierzę i sprawdzę. Super, że rozpina się suwak po całej długości. Będzie na pewno to wygodniej dzięki temu ubrać. I już pokazuję Wam to na sobie i z bliska, a za ten top zapłaciłam 25 zł. W środę pierwszą rzeczą, którą trafiłam, jest taki kaszmirowy sweterek. 100% kaszmiru, zapinany na guziczki. Mi jest za duży, więc powędrował w prezencie do teściowej. Jest mega zadowolona, bo nie wiem, czy wiecie, ale w lumpach większość ciuchów jest w małym rozmiarze. Zazwyczaj jest to ta standardowa S, ewentualnie M. W większych rozmiarach, jeżeli już są ciuchy, to albo są zniszczone, albo nieładne. Więc trafienie czegoś w większym rozmiarze, ładnego i w dodatku z dobrym składem, graniczy moim zdaniem z cudem. I nieważne, czy jest to dzień dostawy, czy jest to dzień później, większość rzeczy jest po prostu mała. Tak samo jak kupuję właśnie jakieś takie markowe rzeczy, one z reguły są w tej klasycznej S-ce.
Chyba nie trafiłam nigdy nic w większym rozmiarze. Raz miałam tą sukienkę Gucci taką z takimi blachami, co znalazłam potem ją na pokazie. To ona faktycznie była większa, ale też nie był to jakiś duży rozmiar. Być może była to L-ka, tylko że po prostu to, że ona była większa, już sprawiało, że była za długa i ja naprawdę wyglądałam w niej niekorzystnie, więc poszła dalej w świat. A ten już pokażę Wam w ujęciach z bliska i na sobie, chociaż uważam, że nie wyglądam w nim najlepiej właśnie dlatego, że jest za duży. Kolejnej rzeczy nie znalazłam sama. Oddała mi to kobietka, którą znam właśnie ze wspólnego lumpeksowania. I jest to taki sweterek Acne. I jest świetny, bo ma tą buźkę. Jest szary, więc nie do końca jest to mój kolor. Dodatkowo ma dwie dziurki do zacerowania, ale wydaje mi się, że nie będzie tego bardzo widać. Dzisiaj się właśnie tym zajmę. Jest 100% wełny, nie jest sfilcowany, nie ma większych wad, no poza tymi małymi dziurkami. Wydaje mi się, że to nie są dziurki od moli, tylko po prostu ktoś czymś zahaczył i rozerwało się. Oczywiście nie chcę Wam się to pokazać, zaraz pokażę Wam to w ujęciach z bliska. W środę w sumie zapłaciłam 60 zł, więc zaraz pokażę Wam resztę rzeczy, a ten już pokażę Wam na sobie, chociaż tak jak mówię, nie jestem przekonana do szarego, wydaje mi się, że on do mnie nie do końca pasuje, ale dlatego, że jest to Acne i dlatego, że ma tą piękną buźkę, na pewno zostanie ze mną. Kolejna rzecz to ten szal z miniaturki i jest to Vintage Burberry. Już Wam pokażę metkę. Vintage Burberry to Burberrys i jest on wełniany. Ja mam taki sam, tylko kaszmirowy.
I mój jest troszkę jaśniejszy. Ten jest dłuższy, wełniany i troszkę ciemniejszy, bardziej taki karmelowy. Jak widzicie, jak porównuję te kolory. A więc ten przyjął sobie mój mąż. On jest ogólnie w bardzo dobrym stanie. Ma jedno takie małe rozdarcie i to też na pewno nie powstało od moli. Być może po prostu ze starości. W tej chwili nawet tego nie widzę. O, coś takiego. Ale wydaje mi się, że to też można domowym sposobem dosyć łatwo naprawić, właśnie zacerować sobie i to nie będzie bardzo widoczne. Gdzieś tam ukryje się w tych paskach i kratkach. Moim zdaniem to najlepsza rzecz w tym tygodniu, jaką udało mi się kupić w lumpach. No, z wagi może ten pojedynczy kosztował około 20 zł w tej chwili. Nie wiem, nie powiem Wam nawet, bo nie sprawdzałam pojedynczych rzeczy cen. Wydaje mi się, że właśnie około 15-20 zł za szalik Burberry z wełny w tak dobrym stanie, który pochodzi z lat 80., to mega dobry zakup. Szalików Burberry w rodzinie nigdy za dużo, więc kiedy trafiłam jeszcze ten i on dodatkowo jest taki mega ogromny, to praktycznie już jest koc. I widzę metkę, już się ucieszyłam, kupiłam go też. Ten akurat wiem, ile kosztował, 19 zł z wagi. Dodatkowo na metce jest opisany jako 100% kaszmir, ale coś mi w nim nie pasowało. Wydawał mi się taki dziwny w dotyku. Zapytałam znajomego właśnie, co myśli o tej metce, bo coś mi w niej nie grało. Ona jest taka nie do końca. Jest dosyć niestarannie przyszyta i wydaje mi się, że te erki są tak za daleko od siebie. No i ten skład. No nie byłam przekonana do tego, że to kaszmir, ale myślę sobie, no może ktoś go źle wyprał, wyprasował, po prostu coś z nim jest nie tak. Ale stwierdziliśmy razem właśnie, że coś z tą metką jest nie tak i właśnie jeszcze w domu zrobiłam próbę ognia tych włókien, które udało mi się tutaj wyskubać. No i okazało się, że jest to na pewno poliester i to czuć. To jest jak taki Nie wiem, czy kiedyś mieliście w rękach szalik, który jest z takiego bardzo cienkiego polaru. I właśnie kiedy zrobiłam tą próbę ognia i okazało się, że to na pewno nie jest kaszmir, bo kiedy palicie wełnę, jakąkolwiek, to ona po prostu śmierdzi kłakiem. Tak jakbyście sobie podpalili przez przypadek włosy na ręce, to jest identyczny zapach. A to miało taki słodkawy zapach, dodatkowo zbiło się w taką kulkę, więc na pewno jest to plastik i niestety jest fejkowy ten szal. Ale no, przywłaszczyła go sobie moja najmłodsza córka, powiedziała, że jej to nie przeszkadza. Idealnie pasuje jej do niebieskiej kurtki, którą w tej chwili nosi, więc w sumie mamy zadowolonego tutaj właściciela już tego szala. Ja na przykład nie wyszłabym z podróbą, ale jeżeli ona ma takie podejście, trudno, wydane pieniądze. Myślałam nawet, jeżeli nikt nie będzie chciał tego nosić w domu, że przeznaczę to po prostu na koc dla psa lub kota. Ale skoro ona jest zadowolona, to niech sobie nosi i tyle. Kolejną rzecz kupiłam w tym samym lumpie, w którym byłam we wtorek. Wróciłam tam, ponieważ we wtorek upatrzyłam sobie coś, co jednak już było dla mnie trochę drogie i stwierdziłam, że wrócę po prostu w inny dzień i zobaczę, czy to nadal wisi. I właśnie w piątek poszłam tam jeszcze trochę poszperać. I pierwsza rzecz, którą kupiłam, to taka za 10 zł kurtka dla właśnie najmłodszej córki. Ona jest firmy Raccoon. I to jest taka typowo pelerynka przeciwdeszczowa. Ma super kaptur, ponieważ ta gumka jest taka mocno, widzicie, mocno się ściąga po prostu. I jak ona zakłada to, to nie zmoknie jej nawet najmniejszy włosek z grzywki. Jest fajna, bo ma takie kontrastowe właśnie mankiety. Dodatkowo ma jakieś takie odblaskowe elementy i jest w naprawdę dobrym stanie. Na początku myślałam, że może będzie jej za mała, ale jak ją zakłada, wygląda w niej mega uroczo. Zapytam jej się za chwilę, czy chce wystąpić w roli modelki, a jeżeli nie, po prostu pokażę Wam to na manekinie i z bliska. I to kosztowało dyszkę.
Kolejna rzecz też dla najmłodszej córki z tego samego lumpka. Cena na metce była 37 zł, ale było też minus 50% w piątek. I zapłaciłam za to 17 zł. Jest to taka jeansowa sukienka Uniqlo i ona była nowa z metką. Już moja córa ją urwała, bo chciała poprzymierzać właśnie. Jest fantastyczna, zapinana na guziczki i faktycznie widać, że jest nowa, bo nieraz w lumpach ciuchy są nowe, ale już są takie zmęczone albo coś tam z nimi jest nie tak, mają jakieś wady. Ta sukienka nie ma żadnych wad i świetne jest to, że ma kieszenie. I chyba naprawdę muszę zaprosić Polę, żeby Wam zaprezentowała te ciuchy, bo wydaje mi się, że na manekinie to nie będzie wyglądało korzystnie, więc idę porozmawiać z Polą i już pokazuję Wam to w ujęciach z bliska. I ostatnia rzecz to jest właśnie to, po co wróciłam w piątek do lumpka. I to z wyceny kosztowało w pierwszej cenie 45 zł. Jak na lumpeks wydaje mi się drogo, z wagi kosztowałoby pewnie z 20 parę, więc stwierdziłam, że moje cebulskie podejście do ciuchów z lumpa każe mi to odłożyć i po prostu wrócić po to później. I jest to kamizelka, która jest taka asymetryczna, z jednej strony jest dłuższa, z jednej krótsza, nowa z metką. Skład pozostawia sobie trochę do życzenia, bo wydaje mi się, że jest to w 100% poliester. Poliester i acetat. Acetat pewnie jest w tej podszewce tutaj. To jest jakaś duńska firma, Two and Day. Cena z metki 1199. Wydaje mi się, że to jest cena w koronach duńskich, więc trzeba to podzielić przez 4. Ale naprawdę fajnie wygląda, przez to, że ma z jednej strony ten taki dłuższy ogon i jest taka asymetryczna. Kojarzy mi się z ciuchami trochę Ann Demeulemeester czy Rick Owens i właśnie wpisuje się w stylistykę, którą teraz chcę nosić. I znowu kupiłam sobie same czarne ciuchy.
To już jest jakaś choroba chyba. Więc już pokazuję Wam to z bliska i na sobie. I przejdę teraz do tej jednej rzeczy, którą kupiłam nową w tym tygodniu. Nie wiem, czy polujecie czasem na Zalando Lounge. Tam są te takie 2- czy 3-dniowe oferty i po 2 dniach właśnie te rzeczy znikają i pojawiają się kolejne. Ja przez pewien czas w swoim życiu, zanim zaczęłam chodzić na lumpy, kiedy urodziłam właśnie najmłodszą córkę, byłam od tego uzależniona. Potrafiłam odbierać 5 paczek w tygodniu za niemałą kasę i w ogóle nie nosić tych rzeczy, nie używać, ponieważ tam nawet można było zamawiać jakieś rzeczy gospodarstwa domowego. Pamiętam, jak kiedyś kupiłam sobie różowe spodnie, żółte szpilki i coś tam jeszcze było. No naprawdę jakieś takie ciężkie rzeczy, które po prostu od razu wylądowały w szafie. I nigdy w nich nie wyszłam. Na dodatek potrafiłam nie trafiać w rozmiary, te rzeczy były za duże lub za małe, zwłaszcza że byłam w etapie odchudzania się i to ciało bardzo mocno mi się zmieniało po porodzie. Większość tych rzeczy po prostu była jakaś taka skandaliczna. I to naprawdę było głupie. Jedyne, co tak naprawdę wykorzystywałam, to była biżuteria, bo nawet jeżeli jej nie nosiłam, to mogłam podarować to potem komuś w prezencie. I to były chyba tak naprawdę jedynie dobre rzeczy, bo potrafiłam na przykład zamawiać nawet bieliznę, która przychodziła mi do domu i była jakaś mega za duża, a ja jak czubek zamiast to odesłać, wtykałam to do szafy i to leżało. No ale teraz przerzuciłam się już w 100% praktycznie na lumpeksy, zdaje się na to, co tam znajdę, ale stwierdziłam, że potrzebuję jakichś butów na zbliżającą się wiosnę, które będą wygodne i które będą pasowały właśnie do takich, nie wiem, skórzanych spodni, niekoniecznie spódniczek, może też do jeansów, bo większość moich butów takich wiosenno-letnich to jednak są takie buty jakieś obcasikowo-dameczkowe i szukałam właśnie czegoś takiego wygodniejszego, w czym mogłabym na przykład chodzić na lumpy. Więc zamówiłam sobie takie konwersy.
Na takiej grubej podeszwie. Do góry jest skóra. Wydaje mi się, że są właśnie w takim klimacie trochę Ricka Owensa butów, więc w sumie dlatego się na nie skusiłam. Zapłaciłam za nie 120 zł, więc wydaje mi się, że za skórzane buty to dobra cena. Nawet w lumpie w dniu dostawy byłyby droższe, bo są dosyć ciężkie właśnie przez tą grubą podeszwę. No i szczerze mówiąc, jestem z nich mega zadowolona. Jedynie co mam za problem, to mam dosyć szeroką stopę. I ogólnie ostatnio bardzo puchną mi stopy, nie wiem dlaczego. Być może to już starość. I nie mogę ich zawiązać tak wąsko, jakbym chciała i one mi są takie szerokie trochę tu. Ale stwierdziłam, że i tak je wynoszę, więc na pewno ze mną zostają. Jeszcze je poprzymierzam parę razy, zanim zacznę w nich chodzić, zanim upłynie właśnie czas na zwrot, żeby na pewno to przemyśleć. Ale wydaje mi się, że tutaj już zdania nie zmienię i to dosyć dobrze zainwestowana kasa. Bo tak jak mówię, nie zawsze da się w lumpach upolować to, czego chcemy. Kupiłam na przykład ostatnio te martensy, które Wam pokazywałam. Myślałam właśnie, że one będą takie na przejściową porę, ale jednak są mi za duże i zsuwają mi się z pięty. Więc musiałam zainwestować w coś innego. Więc już pokazuję Wam to z bliska właśnie i założę to do tych skórzanych spodni, ale tych poprzednich od Ann, bo one mają węższą nogawkę niż te, które kupiłam w tym tygodniu. I powiedzcie mi właśnie, czy to dobre buty dla mnie, czy powinnam je zwrócić. Mam nadzieję, że większość opinii jednak będzie pozytywna. I to już by było na tyle. Chciałam się jeszcze z Wami podzielić pomysłem, na który wpadłam w tym tygodniu, żeby trochę bardziej rozkręcić kanał, ale nadal nagrywać właśnie w temacie lumpiarskim, bo widzę, że to po prostu Was ciekawi najbardziej. Kiedy gadam o jakiejś modzie, pokazach, projektantach, te filmy mają naprawdę mega mało wyświetleń.
Więc tak sobie pomyślałam, że raz w tygodniu mogłabym odwiedzić jakiś lump i oczywiście za zgodą właściciela tego lumpeksu pokazać go Wam, opisać właśnie, jakie tam są ceny, co udałoby się w nim znaleźć. Na pewno nie będę robiła tego w dniu dostawy, ponieważ uważam, że wtedy jest ludzi za dużo w lumpach i na pewno nie chcą, żeby ich pokazywać po prostu. Wydaje mi się, że niektórzy ludzie w ogóle nadal mają opory do tego, żeby przyznać się, że po lumpeksach chodzą, więc może w jakiś inny dzień zapytać po prostu właściciela czy sprzedawcę, czy zgadza się na coś takiego i pokazać Wam właśnie kilka poznańskich lumpeksów. Wydaje mi się, że to mogłoby trochę urozmaicić właśnie kanał, a nadal byłoby w lumpiarskiej tematyce, więc zamówiłam sobie gimbal do telefonu, żeby oszczędzić Wam wstrząsów. Mogłabym też właśnie nagrywać wtedy jakieś vlogi dla Was związane właśnie z lumpami. Wydaje mi się, że to mogłoby być mega ciekawe, więc koniecznie napiszcie mi w komentarzach, co myślicie o tego rodzaju filmach. Jeżeli uważacie, że warto, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam też jak zwykle do intensywnego komentowania i subskrybowania mojego kanału i wciśnięcia tego dzwoneczka tam gdzieś na dole. Wtedy dostaniecie powiadomienie, kiedy tylko wrzucę coś nowego. Przypominam też o naszej lumpiarskiej grupce na Facebooku. Są tam dziewczyny, które praktycznie codziennie wrzucają zdjęcia swoich znalezisk, więc jeżeli chcecie tam dołączyć, zapytać o cokolwiek albo pochwalić się swoim znaleziskiem, to zapraszam. Link jak zwykle w opisie filmu. A teraz już co? Do zobaczenia!